Pixlr ma jeszcze takie bardzo fajne narzędzie jak Pixlr Grabber. I jest to po prostu, są to dwie wtyczki do Firefoxa albo do Google Chrome. Normalnie przy pomocy Pixlr nie można skopiować niczego przy pomocy print screen. Natomiast te właśnie dwie wtyczki umożliwiają. Czyli ja sobie teraz zainstaluję tą wtyczkę właśnie dla Firefoxa. Klikam tutaj, zainstaluj i zainstaluj. No już się zainstalował. Bardzo szybko. Tak, i teraz otworzę jakąś tam stronę, jakąkolwiek i zobaczymy, co tutaj jest. Grab. O właśnie, o to mi chodziło. Czyli tutaj, jeżeli najedziemy na stronę prawym przyciskiem myszy, to mamy tutaj taką opcję Grab i możemy wybrać Entire Page, czyli cała strona, Define Area, czyli możemy sobie wybrać wycinek jakiś, albo Visible, czyli okno. No na przykład ja sobie wybiorę Define Area i tutaj mam taką, pokazuje mi się taka ramka, którą można sobie przesuwać, można ją tutaj zwiększać, rozszerzać, zmniejszać, tak. I jeżeli sobie wybiorę w takim razie crop, to tutaj mam możliwość edytować Pixlr, share, czyli pewnie gdzieś wysłać, save, zapisać na desktopie albo skopiować do clipartu. Czyli ja sobie na przykład chcę edytować przy pomocy Pixlr. Tak, otwiera mi od razu Pixlr i proszę bardzo, tu jest właśnie już ten fragment ekranu, mogę go sobie edytować. Tak, podobnie jeżeli, no tak, no jakieś cokolwiek. I tutaj prawym przyciskiem Entire Page, to samo, Edit, przy pomocy Pixlr. No trochę to będzie dłużej trwało, bo to jest cały ekran. No i otworzyło mi to w ten sposób, o. Czyli w zasadzie i tutaj jakby zrobiło mi się, nie, to fajne jest, skopiowało mi w zasadzie całą tą stronę, tak jakby zrobił się taki zrzut ekranowy. No na innym komputerze to działało troszeczkę inaczej. Czyli tutaj się zrobił cały taki fajny zrzut ekranowy całej tej strony. I jeszcze zobaczymy, co będzie, jeśli zrobię, ja tu wybrałam Entire Page Visible, tak? I tu działa bardzo szybko. Tak, i to jest tylko ten kawałek, który jest widoczny. A na innym komputerze to działało troszkę inaczej, że jeśli się wybrało Entire Page, to praktycznie cały, cały ekran, a tu robi taki ładny, tak, ładny taki właśnie zrzut ekranowy całej tej strony.